Naprawdę Ferrari. Do tego zbiornika wpadło Ferrari. Cześć wszystkim. Z tej strony Wia. I nie uwierzycie, co u nas mówią. Jesteśmy, krótko mówiąc, nad jeziorami. Ludzie często tu wypoczywają. I wszyscy mówią, że właśnie tutaj, do tego zbiornika wodnego, wpadła Ferrari. Czerwona sportowa fura. Podobno do tej pory jechała i prosto tam wpadła. Kierowca był kompletnie pijany. Nie wierzę w tę historię. Jakby to znowu były jakieś bajki. Ale wszyscy, którzy tam odpoczywali, potwierdzają, że czerwona fura tutaj wpadła. Dlatego wrzućmy i zobaczmy, czy zostało tam coś, co to potwierdzi, czy nie. Zahaczyłem coś. Powiedziano mi, że tędy leciała i tu uderzyła. Czy mogłem od razu to złapać? Naprawdę, Ferrari, Ferrari pod wodą. No proszę. Słuchaj, naprawdę zahaczyłem. O, oderwało się. Nie, coś jeszcze jest na magnesie, chłopaki. Naprawdę to czuć. A wy tam nic nie widzicie? Może coś czerwonego zauważycie? Napiszcie w komentarzach. Nie wiadomo, ale za to widać naszą zdobycz. O, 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 coś czerwonego, chłopaki, to spoiler niesamowite. To wszystko okazuje się prawdą? A co tu jest napisane? Sport Edition na taśmie klejącej. Super. Ferrari. Naprawdę Ferrari. Kurczę, nie wiem, chłopaki. Trudno mi uwierzyć, że to spoiler od prawdziwej Ferrari, bo w rzeczywistości Ferrari ze spoilerem wygląda inaczej. A to niezbyt ją przypomina. Kto by przyklejał tę taśmę i inne dziwne rzeczy na prawdziwe Ferrari? To niezrozumiałe. Może to był jakiś lansiarz albo coś w tym stylu. Po prostu się popisuje. Może dla żartu zrobił sobie spoiler. Jest naprawdę bardzo lekki. Niesamowite. No w każdym razie wygląda na to, że historia o tym, że tutaj wyleciał czerwony samochód, jest prawdziwa. Ale sprawdźmy to. Ferrari to czy nie. Niesamowite. Wyobraźcie sobie, ile trzeba wypić, żeby zatopić czerwony samochód pod wodą. Czyli wrzucamy tam. I coś tam. Czyli ona nadal tam jest, cały samochód. To znaczy, że magnesem ją wyciągniemy. Wcześniej nie było napięcia, a teraz znowu jest. Zobaczcie, jak lina się napina. Na pewno coś tam jest. Dawaj, tam na pewno jest samochód. Naprawdę, chłopaki, chyba trzeba będzie nurkować. Piszcie w komentarzach, jeśli chcecie, żebym tam zanurkował i jej poszukał. Bo nie wiem, czy uda się ją wyciągnąć magnesem, czy nie. Znowu się zerwało. Wiecie, jak to się dzieje? Magnes przywiera do pokrywy, ale się po niej ześlizguje. To też bardzo przypomina metal, ale nie. Ale teraz mamy znalezisko. I wciąż jest ciężkie. Chyba zaraz wyciągniemy jakąś część od tej Ferrari.
Tam już nawet coś widać. O, o, znowu czerwone. Chyba wyciągamy jakąś część z niej. Duża część. Dach. Przecież mówiłem coś o dachu. To maska, chłopaki, ale całkiem zniszczona. Niesamowite, jakby nie przez rdzę. To się stało całkiem niedawno. Czyli to zgniłek, zgniła Ferrari tu wpadła? Poczekaj, przecież to nie jest znaczek Ferrari. Chłopaki, co to jest? To taki jakby znaczek Ferrari, bo zobaczcie, tak wygląda oryginał, prawda? A tutaj jest taki. Tu jest kozioł. Przecież tu jest narysowany kozioł zamiast konia. Co? To nie Ferrari, to jakiś Kozlari. Co to za masakra? Jaką wiejską ferę nam tu wrzucili? Ci, co tam pływają, świetnie się bawią. Widzieli, że czerwona maszyna ze spoilerem tu wjechała i wszyscy zaczęli mówić, że to Ferrari. Wiadro nadal tam stoi. Chłopak ma wyobraźnię. Mamy już dwie części. Jeśli to wasz samochód, napiszcie w komentarzach. Pomogę go odzyskać lub podarować. Oto te części. Piszcie komu co wysłać, jakie części. Komuś spoiler, komuś maska. Koniecznie napiszcie o tym w komentarzach. Jeszcze poszukam. Może uda się zdobyć cały samochód. Dobrze, że znamy lokalizację, nie musimy niczego szukać ani chodzić. Ona nawet tym razem rzuciłem za daleko. Czuję, że samochód jest bliżej. Patrzcie. Najpierw nic nie ma, a teraz już jest. Od razu czuć, jak najpierw po zderzaku, potem po resztkach przodu. Szuramy. To ona zaczep. Spójrzcie, lina się napina. Tam jest samochód. I znowu zerwanie. Znowu zerwanie, ale nie, coś... Tym razem czuję, że na magnesie jest coś małego. Dlatego ostrożnie to teraz wyciągniemy. O, patrz, znalezisko. Hop, Ferrari. To jest zagłówek, chłopaki. Przynajmniej ktoś przykleił konia jak w oryginalnym Ferrari. Czerwony zagłówek, ale cały zardzewiały i zniszczony. Całość to własnoręczny custom. Też zniszczony. W Ferrari nie ma czegoś takiego. Może w bardzo starej Ferra. Ale czemu tu jest koń, a tu kozioł? A jak rozszyfrować Scuderia Ferrari? Daję wam podpowiedź, że drugie słowo to Ferrari. F, a jak rozszyfrować pierwsze? Kto jest mądry, niech napisze pierwsze znaczenie tej litery S w komentarzach. Tym, którzy napiszą poprawnie, dam serduszko w komentarzach. Ale tylko mądrzy napiszą komentarze, oczywiście. A my tymczasem rzucamy dalej. Jeśli z jakiegoś powodu mnie oglądacie i nie subskrybujecie, naprawmy to od razu. Powiedzmy szczerze, kto dotrwał do tego momentu, to już tylko między nami. Podajcie w komentarzach jakieś dziwne słowo, na przykład.
Do głowy przychodzą mi tylko brzydkie słowa, na przykład magnetyczne wędkowanie i ludzie nie będą rozumieć, dlaczego po prostu piszecie magnetyczne wędkowanie. Dobrze to wymyśliłem? Jeśli oglądaliście do końca, napiszcie i zasubskrybujcie. Jestem pewien, że moi naj... Jest! Tym razem trafiłem w samochód. Wierni subskrybenci znają mój kanał. A dziś wyciągamy Ferrari jakiegoś pijaka. Jakiegoś pijusa. O, urwało się. Właśnie poczułem, jak metal się wyginał, wyginał, wyginał i w końcu urwało. Jakąś część karoserii, może drzwi, zaraz wyciągniemy. Chociaż nie, za lekka jak na drzwi. No, już ją widać. Czerwoną. Tak. U, co to na niej jest? To błotnik Ferrari. Zobaczcie, jak bardzo jest zniszczony w środku. To nie brud, tylko śmierdząca, zgniła konserwacja. A to? A to niby zrobił sobie skrzela. Przewody powietrzne, tak? No to jest wieśniactwo. W prawdziwym Ferrari to niemożliwe. Zobaczcie te zadziorności. To on siedział ze szlifierką kątową i wycinał, nie wiem, może myślał, że to się spodoba dziewczynom. Może właśnie na tym swoim Ferrari też wyjechał, żeby się popisać. Wiecie, on mówi, patrzcie, teraz w ostatniej chwili zahamuję, a zapomniał odpowietrzyć hamulce w tym gracie. I z pełną prędkością wjechał do wody. Jeśli silnik wtedy działał, prawdopodobnie niezależnie od auta jest już uszkodzony. Chociaż Ferrari może mieć silnik z tyłu. U nich czasami występuje tylna konfiguracja silnika. Dlatego kto wie, może ta Ferrari przetrwała. Jeśli to prawdziwa Ferrari, w co teraz bardzo, bardzo wątpię. Ale sam fakt, że, motora, że historia się potwierdza, że czerwony samochód wpadł do wody. Właśnie do tego jeziora. Dajcie znać, jakich aut jeszcze szukać. Bugatti czy Geländewagen? Jaki jest wasz ulubiony samochód? Moim jest oczywiście B M W. A tak przy okazji, mam drugi kanał poświęcony wyłącznie tematyce motoryzacyjnej. Nazywa się Rżawy Alians. Tam publikuję motoryzacyjne treści i różne wiadomości związane z moim życiem. Jeśli tęsknicie za aukcjami samochodowymi, garażami i innymi tego typu treściami, koniecznie kliknijcie w link w opisie i zasubskrybujcie mój nowy kanał na YouTube, Rżawy Alians. I już niedługo pojawi się tam film o moim nowym aucie. Naprawdę bardzo drogi, bardzo mocny samochód i możecie dowiedzieć się o nim jako pierwsi. Dlatego wpadajcie i subskrybujcie. A tam już jest znalezisko swoją drogą. O no, od razu widać, że to felga. Nie jestem pewien, czy to naprawdę od Ferrari, bo sam nie mam już pewności co do tej marki. Chociaż zobaczcie, jaki sportowy, sportowy design. Ale widać uszkodzenia. Najwyraźniej nie zdążył wyhamować, uderzył w coś i stracił panowanie nad pojazdem. I najwyraźniej A może to się stało dlatego, że opona wybuchła? Tak, gdyby to było zwykłe koło, tak, ale tu nie ma opony. Może wybuchła. Nie poradził sobie z prowadzeniem i wpadł do wody. Może niepotrzebnie mówię, że to wszystko nieprawda. Może to było jakieś zabytkowe Ferrari, ale jacyś, nie wiem, głupcy je ukradli, szaleli nim, porwali wszystkie koła i wrzucili do wody. Czyli tak. A co jeśli tutaj naprawdę mogło być jakieś drogie zabytkowe auto, a specjalnie je utopili, żeby ukryć fakt kradzieży? Nie wiem, nie wiem, bo to koło jest dziwne. Wygląda na to, że wjeżdżało już bez opony lub opona odpłynęła po tym, jak Ferrari zatonęło. No dobra, pokaż jeszcze jakieś znaleziska. O kurcze! No proszę, nie rzuciłem magnesu przez taką sytuację. Trochę nie doleciało. Czyli nie dotrzemy do samochodu. Tak, obok. Coś zahaczyłem. Nie jest ciężkie, ale coś idzie. Ciekawe, co teraz wyciągniemy. Ostrożnie. No i co to jest? O, spadło. Nic nie szkodzi, zaraz ją podciągniemy. Chłopaki dobrze się bawią. Pewnie już od rana trochę sobie dali. Krzyczą tam na całego. Może ich kumpel Ferrari utopił. Oni tam pływają. Gdzie jest Fera? Gdzie jest Fera? Zobaczcie, tu mamy kierownicę. To na sto procent kierownica, tylko jakoś bardzo słabo się przyciąga magnesem. Jakbym jej w ogóle nie złapał magnesem, tylko tak po prostu ją zahaczył. To nie wygląda na kierownicę od Żiguli ani nic podobnego. Dziwna ta kierownica. To kierownica od Ferrari, ale znaczek jest krzywo. Jest Scuderia Ferrari i koń, choć na oryginale powinny być kolorowe paski. Chyba czerwone i zielone. Kierownica ma oplot. Nie wiem, czy to od Żiguli, czy innego auta. Napiszcie w komentarzach, jak myślicie, od czego jest ta kierownica. To totalna prowizorka. Na pewno nieoryginalna kierownica, krzywo i niechlujnie przyklejona. Nie wiem, jak bardzo głupi musieli być ludzie, żeby uwierzyć, że to naprawdę Ferrari, bo to jest oczywisty fałszywka. Nie wiem. Może tylko jeśli ktoś jest kompletnie pijany. Jakieś dziewczyny, które po klubach wsiadają do takich Ferrari. Może. Chociaż one pewnie też by nie uwierzyły. Bo teraz mi widzę, że to był jakiś samochód. Samochód był sportowy. Nie był mały, ciekawy. Tak, był przerobiony, stuningowany. Ale to na pewno nie było Ferrari. Tym razem się nie pomylę. Kierownica była obok samochodu. Teraz wydaje mi się, rzuciłem ją prosto na auto. Sprawdzamy moją hipotezę. Tak, od razu, od razu zaczep. Zobacz, jakie napięcie. Może tam jest silnik. Zaraz wyciągniemy. A cholera. Coś się urwało, chłopaki. Na pewno nadchodzi coś ciężkiego, ale to nie silnik. Silnika nie dałbym rady tak łatwo ciągnąć, ale coś na pewno idzie. I już nawet widać. Coś dużego. No, o, o. To jest rozrusznik, chłopaki. Mówiłem przecież. Po prostu trafiłem magnesem w przedział z silnikiem i wyrwałem go. No dobrze.
A co tu jest napisane? Made in Italy. To znaczy, że zrobione we Włoszech, przyjaciele. Widzicie? Ale to jest napisane markerem. Moim zdaniem to samo. Ten sam charakter pisma. Ten sam marker. Dobry początek, już to dziś widzieliśmy. Chłopak ma niezłe umiejętności artystyczne. Ferrari Made in Italy. W porządku, ale rozrusznik był kiepski i trzeba go wymienić, więc trzymał się tylko na jednej śrubie. No to go wyrwałem. Nadal nie rozumiem, jaki to był samochód. Rosyjski czy inny. Dajcie znać, może po rozruszniku uda nam się razem z wami zrozumieć, co to był za samochód naprawdę. Jeśli się znacie, jeśli wiecie, to napiszcie o tym w komentarzach. Naprawdę ciekawość nie daje mi spokoju, bo samochód jest zrobiony fajnie. Wiecie co? Chciałbym zobaczyć, jak ten samochód wyglądałby w rzeczywistości. Złożony. Poprośmy montażystów, żeby za pomocą sztucznej inteligencji przerobili wszystkie te zdjęcia, opracowali wszystkie te detale i pokazali to naszym subskrybentom.
Nie.
Poprośmy montażystów. Obrobić wszystkie te zdjęcia.
Nie.
Obrobić wszystkie te detale.
Nie.
Leon, daj mi słuchawkę.
Nie.
Nie widzę, ale myślę, że to docenisz. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Przygotowaliśmy to dla was. Kontynuujmy. Trochę się rozproszyłem. Jest zaczep. Dawaj, będziemy dalej odrywać ją kawałkami. Opa. Tak, idzie. Tym razem oderwaliśmy ciężki kawałek. Szkoda ją rozbierać. Chyba już czas ją zbierać, może nurkować, zadzwonić po lawetę. Znalezisko widać stąd. O, znowu jest czerwona. No bo jak inaczej, u nas wszystko jest czerwone. O, to jest zacisk hamulcowy, chłopaki. Zacisk hamulcowy. No słuchajcie, to jest duży. To jest ogromny zacisk hamulcowy, chłopaki. Gigantyczny, wręcz sportowy. Takie... Tutaj znowu coś jest napisane markerem. A, no jasne. Ferrari. Tylko wydaje mi się, że tutaj jest błąd w pisowni. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak poprawnie pisze się Ferrari i czy tutaj jest napisane poprawnie, czy nie. Wydaje mi się, że coś tu jest nie tak. Od czego jest ten zacisk, w ogóle nie wiadomo. Poczekaj, zobacz. Coś tu napisane. Made in Italy. To naprawdę włoski? Tak, tam jest napis Made in Italy. To nie jest już napis markerem, chłopaki. To naprawdę wybite. Był zamontowany na dnie? Nie wiadomo. Napiszcie w komentarzach, do czego to służy. Czy w takim Ferrari można zamontować taki zacisk hamulcowy? Coś tu napisano, ale nie rozumiem. Tu coś narysowano. W A G. Jak sądzicie, co tu napisano i skąd to pochodzi? Od jakiego auta pochodzi ten zacisk? Zrobiony we Włoszech. Niesamowite, to naprawdę ciekawe. Myślę, że szkoda już rozbierać ten samochód. I tak jest pod wodą.
Ona jest naprawdę ciekawa, bo, no, choć to trochę chałtura, to jednak ktoś to zrobił, wszystko pomalował, wszystko wykonał. Szkoda, że to nie Ferrari. Choć kto wie. Chyba są w niej jakieś części Ferrari i coś włoskiego. Nie wiadomo. O, jest zaczep. No, znowu. W sumie wiem, gdzie ona zatonęła. Można ją w zasadzie wyciągnąć. Zrobimy z Ferrari to, czego chcecie. Przy małej liczbie komentarzy zostawimy ją na dnie, a jeśli poprosicie, wyciągniemy. Może po prostu do niej popłyniemy, zobaczymy, jak wygląda pod wodą i dowiemy się, co to za auto. Znowu coś z niej wyjmujemy. Tym razem to naprawdę lekkie. A tam patrz, coś okrągłego. Tam jest. Opa, opa, no proszę, to reflektor, reflektor Ferrari. Zobaczcie, jakie to ciekawe. To się nazywa odcinacz. Ta lampa działa jak projektor, a ten koń i napis Ferrari tworzą cień. Słuchaj, mówię ci, facet robił to ze smakiem. Mieliśmy bardzo ciekawego, obeznanego kumpla. Szkoda, że właśnie te najmocniejsze hamulce mu zawiodły i z jakiegoś powodu nie udało mu się wyhamować. Może źle je przykręcił, nie wiem. Widzisz, są odkręcone. Łatwo je oderwałem. I jak mówiłem, niestety na tych włoskich hamulcach, mimo że naprawdę są wyprodukowane we Włoszech, najwyraźniej Ferrari jest napisane niepoprawnie. Tutaj wygląda na to, że to naprawdę prawdziwe logo. A co to za taka fajna lampa? Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. To znaczy ogólnie pomysł jest oryginalny. Jeśli na to wszystko spojrzeć, to naprawdę jest fajne i świetne. Jeśli ten samochód naprawdę gdzieś tutaj jeździł, to trochę mi go szkoda, że tak się całkiem rozpadł i teraz rozbieramy go na części. Mimo wiejskiego tuningu. I tak bym taki samochód kupił. To jest bardzo zabawne i wesołe. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Nie chcę już więcej rozbierać samochodu. Udowodniliśmy, że samochód tam poleciał. To na pewno nie Ferrari. Widać, że te oryginalne części nie są oryginalne, ale w każdym razie samochód jest bardzo ciekawy. A dalszy ciąg zależy od was. Jeśli będzie dużo wyświetleń i dużo lajków, na pewno wypuścimy kolejne wideo. Wyruszę na dno, by jej szukać. Jeśli nie, wypuścimy inne filmy o magnetycznym wędkowaniu. Dlatego koniecznie subskrybujcie mój kanał i teraz obejrzyjcie ten film. Kliknijcie na niego. Jest naprawdę fajny i świetny. Jestem pewien, że wam się spodoba, bo jest super. A ja nazywam się Wia. Zobaczymy się już wkrótce. Pa, pa, pa. Tak, tak, tak. Klikajcie w wideo. Klikajcie, na co czekacie. Kliknijcie na to wideo. Jest fajne. No klikajcie, no dalej.